Siemaneczko, z tej strony MrAdamo15. No i jak widzicie, dzisiaj kolejne sprawdzanie map. Tym razem mapa zagraniczna po raz pierwszy od dość wielu odcinków, bo nie pamiętam, kiedy była ostatnio zagraniczna mapa. Dzisiaj postanowiłem przerzucić się na naprawdę duży teren, bo od dawna też poszukuję mapy do Let's Play. Belgique Profonde już tak lekko mi się znudziło. Wiele już youtuberów na niej grało. Wiesz, też zdecydowałem się ją zmienić, ponieważ no mało i tak gram w Let's Play z chłopakami, bo albo ja nie mam czasu, bo oni nie mają czasu, albo ich nie ma, albo mnie nie ma. No niestety takie życie, nie, jakby to powiedzieć, nie posługuję tylko internetem w swoim życiu, tylko też próbuję jeszcze kombinować poza tym. Internet mi chleba nie da, tak ogólnie mogę powiedzieć. Więc tyle na wstępie. Jak widzicie, mapa to Nederland V1.1. Jak już samo przez się mówi z nazwy Nederland, czyli holenderska mapa. Fajna chałupa taka, no wreszcie nie taka polska. Oczywiście autorstwa Majka, czy no Mike miał po prostu napisane, więc tak też zrobimy. Ciekawa tekstura w ogóle drewna, bardzo fajna takie. Tu ktoś już nawet stojaczek porąbał sobie, tu piła, więc naprawdę fajna kombinacja, no a już w ogóle porąbane drzewo robi furorę, jak jeżeli naprawdę tak chętny był autor, no tak wykombinować, to ja jestem za i bardzo bym był chętny, bo u mnie też dużo drzewo do rąbania jest. Dalej, co mamy po kolei, bo może pójdziemy tak po kolei, bo ono jest naprawdę duża gospodarka, więc żebym się nie pomylił. Tu jest taka szopeczka na, nie wiem, żeby sobie coś... Aha, tam wysoko się nie da wejść, szkoda. Czyli mamy takie dwie mini szopy, wiaty. No można sobie wstawić jakiś ciągnik bardziej, albo samochód, no samochód, myślę, że koło domu to bardziej samochód, żeby już tu nie mylić pojęć. Teraz tutaj napełnianie nawozu i napełnianie opryskiwacza. Dalej, co my tu mamy? A tu nic nie mamy niestety. Tu sobie nasiona możemy napełnić, więc tu już wiemy, naprawdę bardzo fajna wiatka. Lecimy dalej. Może tutaj aż tą oborę to tak zostawię na koniec, te duże rzeczy zostawię na koniec. Tu mamy wyjazd z gospodarki, tu mamy płytę obornika, tu mamy dwa duże, duże silosy, może tak będę chodził, bo naprawdę z dołu to nic nie widać.
Dwa duże silosy tutaj, a tam jeszcze cztery. Naprawdę cztery duże silosy. Duża mapa, więc nie oszukujmy się. Na minimapie Mike Modding, czyli też jakiś dość, dość dobry mapmaker, jeżeli tak można powiedzieć, jeżeli już takie nazwy sobie daję. Mamy 30 chyba pól. A jednak nie. Nie, dobrze, 30 pól jest. Na oko tak zgadywałem. Dopiero tutaj przeczytałem 30 pole i tu więcej już nie ma, więc równo 30 pól mamy. Więc myślę, że na let's playe byłaby fajna mapa. Oj, sorry, to nie ten przycisk. Więc jest grubo. Dalej. Może przeskoczę. Ogólnie dostępne są dodatkowe. Tutaj jest pastwisko dla krów, tak ogólnie. Dodatkowe takie mody jak jakiś owies, chyba koniczyna, takie tam pierdoły. Nie wpajałem się bardzo w tą mapę, co ona tam ma w sobie, a co nie, tu są podstawowe maszyny, więc kolejny zwiat. Widać, że bardzo wymagająca jest mapa, bo mi jakbym miał lekkie ścinki. No, 40 FPS-ów przy takich właśnie tutaj momentach mam, więc jest ten. Tutaj mamy silosy z właśnie, no, wyleciało mi z głowy. Takie żmijki, można tak powiedzieć. Żmijki, które naprawdę bardzo fajnie naprowadzą nam na... Tędy się nie da wchodzić? Myślałem, że rozsuwana jest. Okej, tutaj jest mleczarnia ta cała. Tu można wejść. Jak w garażu. Zawsze chciałem mieć w garażu takie otwierane wrota do góry. Może sobie kiedyś zrobię. Tutaj cała obora, obora podobna jak widzę do tej z Belgique Profonde. Tam też była taka fajna dość. Tam mi się podobała. No i tutaj całe mieszadło całe do paszy. Duża wiata, ogromna wiata wraz z wapnem. I te liczniki, które bardzo mi się podobają, właśnie pokazują, ile jest danej rzeczy w tym miejscu, co mi ogromnie się podoba. Tu jest cały ten magazyn z tymi, no to wszystko na obornik, na tą koniczynę, na też inne tego typu pierdółki. Słoma i nie słoma. Wiatę już pokazywałem. To nie wiem, co to jest, muszę zobaczyć. Aha, też jest jakieś mieszadełko. Nie patrzyłem, czy nie widziałem go w ogóle. Tutaj jest coś z belami związane.
Przetwarza to na obornik? Nie wiem. Nie będę wymyślał. Aha, kolejna wiata. No tak jak jest wiata, to no wiadomo, no musi być duży wiatr. Tu już mamy koniec, więc mamy już pastwisko. Więc lecimy jeszcze w tamtą stronę. Tu mamy... A tu mamy kolejne, tylko tu mamy znowu klepiska na zboża, czyli rzepak, kukurydza, jęczmień, pszenica. Widać też z Belgik wzięty ten syp. Bardzo fajny tutaj jest ogólnie. Więc tak przeszedłem sobie z góry, żeby lepiej widzieć, nie chcę mi się otwierać tych wszystkich wrót, bo trochę by mi to zajęło. I rzekłbym, że jeszcze tam zostało do tankowania, do tankowania maszyn. Kurczę, tu fajne pole jest, tak bardzo blisko tego. Trzeba być wpojonym. No widać, że tu ładnie by się na pryzmę rzucało. Kurczę, gdyby ona nie była tak bardzo wymagająca, może bym ją czypnął. Bo nie wiem, czy będzie mi odpowiadało nagrywanie na gospodarce w 40 FPS-ach czy 50, bo tak właśnie w tej granicy dopiero jak się wyjdzie, to jest ciekawie. Właśnie ciekawe, jak tu mam. Tu mam 60 FPS, wiadomo, najbardziej lagują te wszystkie rzeczy tu w środku w gospodarce, więc no dla słabszych komputerów no mapa na pewno nie jest. Dla średnich, no widzicie, trochę się pomęczycie na niektórych, na tam 10 FPS-ów mniej będziecie mieli, ale jest git. Ale przejdziecie, bo potem na polu będziecie mieli spokój. Ja teraz sobie wezmę Deutschlanda i przejedziemy się po mapce. O, dźwięk tego Deutza to daje radę. Więc już wyjedziemy i zobaczymy, co my tu mamy. Mamy sąsiada, który ma fajną furę na podwórku. Mamy też ruch uliczny. Oczywiście pieszych. Ruch uliczny i ruch pieszych. No, dwa w jednym. O, tam jeszcze szambo możemy wybierać, widzicie? Może się przejdziemy. Fajnie. Przecież to chałupa chyba, co nie? O no, z chałupy też szambo można wybierać. Widzicie, jak fajnie? Ogólnie to bardziej mi to na stajnię wygląda tutaj. Stąd tam jest dobudowana chałupa, to jakaś stajnia. Wszystko jest możliwe. Ale to jest Holandia i tego też się nie da zrozumieć. Dobra, jest ruch pieszy. O, jaka ładna blondi. Sąsiad ma fajną furę. No ładna nawet. Kolejny sąsiad ma znowu panele słoneczne na dachu, więc też bardzo oszczędny chłop. Fajnie, fajnie. Fajne chałupki tu ogólnie. Fajna wieś, tak zwana. O, tu taki trochę transit. Progi zwalniające, bardzo fajnie zrobione. Wyjeżdżamy z Nederlandy.
Zobaczymy, co tam tu jest po prostu. O, przejazd kolejowy mamy. To mamy grubo. No i tu oczywiście sprawdzimy sobie 60 FPS pełne, więc tylko gospodarka no, daje się we znaki. No, lusterka aż no, nie działają. Słabo. Pojeździmy trochę tutaj, mamy dojazd do pola, które trzeba kupić. 29, ale zaraz tutaj wpadnę zaraz do... Dalej, co my tu możemy mieć w tą stronę? Zobaczymy na minimapie, czy się opłaca tu jechać. Centrum ogrodniczym tu dojedziemy. Dojedziemy. Muszę wam pokazać właśnie takie rzeczy. Więc... To jest jakaś poczta? Co to jest? Nie, co ja poczta, dobry jestem. Mnie urządlą tutaj. Nie, no serio, nie zauważyłem. No właśnie. Dopiero potem jak ten znaczek miodu zobaczyłem, to już mi tak bardziej na jakieś ogłoszenia lokalne tak niezbytnie wyszło. Serio, dziwne ule. Takie niepolskie ule to już nie są ule. Ale pozdrawiam te wszystkie pszczółki, maje i gucie. O, to fajny przejazd jest pod. Ale my jedziemy dalej, my jedziemy do końca, bo tu na nas czeka centrum ogrodnicze. O, i sklep. Pola takie, no naprawdę, mapa bardzo, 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 jeszcze raz, bardzo równa. Aha, tutaj coś mamy. O, dźwięki nawet. Będę niekulturalny i pojeżdżę po torach. No bo tak ogólnie nie chcę się takie kółko robić, a realnie tam sobie pojeździmy kiedy indziej. O yeah, fajną chałupę robią. Fruniemy, wyprzedzamy bez kierunku, ale to nie ma ogólnie, jak widzicie, nawet na kierownicy nie jadę. No i tu mamy sklep, tak niby. Aha, czy to centrum ogrodnicze tutaj. Mogę wjechać, ale myślę, że... Aha, potrąbimy. Co ja robię? O! To się szybko otwiera. Centrum ogrodnicze. Aha, czyli tu można sobie kupić wszystkie pierdoły. Wapno, nie wapno, nasiona, nie nasiona. Fajnie, fajnie. Kusi mnie ta mapa. Może przeżyję na tam 10 FPS-ach mniej na gospodarce, ale będzie fajnie. Podoba mi się. O Jezuniu. BMW bym skasował. Tu mamy kolejny jakiś sklep. I tu mamy... A, mamy syp zboża. Tak czułem, że tu skup zboża będzie cały. No bo jeżeli jest znaczek, to... To już wiemy, gdzie zboże możemy sprzedawać. Na Landhandel GHW. Do tego Modlena to my... Nie, poczekaj, bo my z tego... Tu mamy gospodarce przy 30.
Dobra, robimy teraz takie kółko i pojedziemy do biogazowni. Ogólnie na takich dużych mapach to no, nie będę wam pól pokazywał, bo pola jak widzicie, no duże, płaskie. Holandia płaska jest, no nie mam tam żadnych gór, więc no może odzwierciedlenie klimatu dość, dość dobre. Chociaż pewnie i tak tam gdzieś zawsze są górki i dołki, a tu naprawdę prosta mapa. Jak mordkę strzelił. Prosta, ale fajna, bardzo fajna, mi się podoba. No, żebym tylko nie minął. Aha, tu nie ma czegoś takiego jak pociąg będzie jechał, to się pewnie zamkną te. Fajnie. Już mi się podoba ten przejazd. Tu muszę jechać i tu muszę skręcić. A bo tu mamy lasek. Oj, to mi rzuciło. To bardzo fajny las. Oj, bardzo naprawdę rzadki taki las. Nie ma, że drzewo przy drzewie, więc to naprawdę zabawa byłaby w tartak bardzo fajna. Ciekawe jak z lagami. O, dobra, już mamy sprawdzić ten tartak, bo ja naprawdę rzadko, rzadko, dawno na tartaku nie byłem, to walniemy sobie Husqvarnę. Husqvarna. Husqvarna. Aha. Dziwnie. Aha. Bardzo wysoko drzewo tutaj. Pięki naprawdę skore. Pienek po prostu gigant, ale bez żadnego laga to się obyło. Idziemy zobaczyć na przykład tego pinka. No ten pinek też dość wysoki. Niżej się nie da. Robimy trochę harakiri, ale dość tak płynnie spada. Podcina się pod skos, to fajnie opada, więc jest git. No może sprzedajmy, bo podczas właśnie oglądania. Komar mi wpadł, ale fruwa skurwiel. Ostatnio bardzo dużo komarów. Jak tak to całe wakacje nie było, to żeśmy teraz dorwali komary. Okej, lecimy dalej. Jak widzicie, tu to jest to pewnie ta biogazownia. Nie, to nie jest biogazownia. To jest jakiś nieopisany skup wapna.
Nie za ciekawe miejsce, tyle wam powiem. Nie radziłbym tu wpadać. Tutaj mamy. Albo jednak można wpadać. Tu mamy biogazownię. Na biogazownię nie będziemy wierzyć, bo każda biogazownia jest taka sama. Wiadomo, do czego służy, więc tu nie będziemy się drobiazgować. Lecimy dalej. Dalej to lecimy prosto. Ale tam chyba miałem ją zabić, ale nie będę zabijał na wizji, bo jeszcze nie poskarżycie o zabijanie owadów. Fajnie. Naprawdę polecam. A tu mamy... A tu mamy... Nie wiem, czy mi do ucha nie wlazło. Tu mamy całe stery pociągu. Tu można sobie sprzedawać pewnie drzewo, taki tartak. Tartak tartakiem. Aha, fajnie, zrobiłem kółko i tyle. Ja muszę się cofać. Cały tartak to podstawa. O, leci. No ale frunie. Wkurza mnie ten komar, no. I teraz mi nie będzie nagrywać, no. Fajnie, zamknąłem wrota. Uuu, aż mnie rzuciło. Daję trochę. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Co my tu jeszcze możemy do oglądania wam pokazać? Bioelektrownia, no tam to myślę, by nie jechać, bo jakoś nie zrobi furory nam. Tu fajna wieżyczka. Myślę, że to by było na tyle. No oczywiście, a nie, może tu pojedziemy, bo tutaj już nic nie będzie, ale tu możemy pojechać. O Jezus! Jednak bez kierownicy człowiek to już nie to samo. Więc szory za takie typu jazdy, ale komar mnie gryzie. A może komarzyca. Kolejny silos do kuku. A tu mamy świniarnię. Więc tu już o, fajna wiata nawet. Kurde, zabiję zaraz tego komara, no. Zabiję, po wizji go zabiję. Po prostu wstanę i zabiję. Ale żebyście już nie widzieli na te drastyczne środki z mojej strony. Jedziemy dalej, a jednak dojechaliśmy do tej bioelektrowni. Fajna, ciekawa. I tu jeszcze mamy też jakiś skup. Nasiona bardziej, tu widzę same nasiona. Więc tak szału nie ma. Dupci nie urywa tutaj w tych sklepach. Żabki nawet w stawie. Nie no, to szacun. Tam już nic ciekawego. Sama pola. Jeszcze do Shella może wskoczymy, też fajne. Że mamy tutaj stację benzynową Shella też. Gruby interes. Ale myślę, że to by było na tyle, bo Co innego to można jeszcze mówić. O, wiatraki też ładne ma nawet. Tu coś mamy. Coś mamy i tu przydałoby się wjechać, bo też chciałbym się dowiedzieć, co to jest. Eurogran. I chyba tu zakończymy ten odcinek. Ale to jest ten skup. Albo syp zboża. No nie wiem, na pewno coś ze zbożem, bo <clears throat> można sobie wysypać, a potem to wziąć. Tu mamy... No tak, tu mamy wszystkie te skupy. Sypy, przepraszam. Sypy. Dobra, fajnie. Kolejny budynek przy ósemce. O, no tak. Pole ładne, więc nie wiem. Może się pobawię na niej z chłopakami na letsplay. Kiedy w ogóle będą. Ale kiedyś na pewno będą. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dalej no ten Molen. To Molen to zostawię wam po pobraniu. Oczywiście mapa do pobrania w opisie. Więc to Molen zostawię wam do samoczynnego sprawdzenia. Jeżeli wam się spodoba, oczywiście link w opisie, możecie sobie pobierać. Dawajcie oczywiście kolejne mapki do sprawdzania. Może wybiorę jakąś cudowną. I to by było na tyle. Łapkujcie, subujcie, komentujcie. Coraz mi mniej zostaje na szykowania garażu. Oczywiście już niedługo podwórkowy vlog, w którym dowiecie się dużo na ten temat. I zobaczymy, co jeszcze z tego będzie. Na razie to wszystko. Trzymajcie się. Na razie. Cześć!